Nie oszukuj siebie, to po prostu papier, zwykła kartka, na niej litery w szeregach. Treść to myśl ulotna, którą człowiek łapie, choć i tak zazwyczaj odpada w przedbiegach. Nie szukaj tu prawdy, tekst to jakby mapa krainy dalekiej. Nie ufaj tej mapie, jej twórca mógł nie być z tamtej części świata. Nie oszukuj siebie, to po prostu papier. Nie oszukuj siebie, to po prostu kwiatki, kwiatki, które wpadły w czyjeś chciwe dłonie. To po prostu liście, łodygi i płatki, zrodzone na łące, by skonać w wazonie. To tylko konwalie, niezapominajki, stokrotki, przylaszczki, fiołki czy bławatki, a ten, co je przyniósł, to nie książę z bajki. Nie oszukuj siebie, to po prostu kwiatki. Boję ci się spojrzeć w oczy, boję się Co w nich zobaczę dawne bóle i rozpacze, stary żal, co myśli mroczy, dawne bóle i rozpacze, stary żal, co myśli mroczy. Albo może błysk proroczy, pomysł, że się da inaczej, zamiast pionkiem zostać graczem, z nosem pojedynek toczyć, zamiast pionkiem zostać graczem, z nosem pojedynek toczyć. Ale jak mam toczyć boje, gdy się dawne gną pancerze, gdy przegrałam tyle razy, nie chcą goić się urazy, gdy przegrałam tyle razy, nie chcą goić się urazy. Nie mów mi więcej, że mnie kochasz, wciąż to powtarzasz do znudzenia, bo się obrażę, strzelę focha, a wtedy chłopcze do widzenia. Nie praw mi tanich komplementów i nie mów, że mam włosy ładne. Nic nie wywołasz oprócz wstrętu, zatem korzyści z tego żadne. Z tym to dopiero żeś wyskoczył, kolejna marna metafora. Jak ty nazwałeś moje oczy, śniące błękitem dwa jeziora.
Już ci się całkiem pomieszało, zupełnie już straciłeś głowę. Jakie jeziora, durna pało, a spójrz mi w oczy, są brązowe. Że dla mnie tak straciłeś głowę, a przestań swędzić mi do diaska. Zwariował dla mnie dobre sobie, a zmądrzeć dla mnie to nie łaska. Milczysz, nie masz nic do dodania i dobrze, dość mam tych dyrdymał. Że co? Ja nie do wytrzymania. A wierz mi, że nie jeden by wytrzymał. Ty durniu jeden, ty nie robię, a idź w cholerę, durna pało. I proszę, nagle poszedł sobie, a tak się miło rozmawiało.
Palą dwory i pałace, barwią zaspy krwią błękitną, wściekłym szałem huczą place, grożą, że ich wszystkich wytną. Tu bandyta przy bandycie, po ulicy chodzi z bronią, boję się o swoje życie, ale jeszcze bardziej o nią.
To taki strach, że aż gwiazdy w oczach gasną, co wraca w snach i nie daje nocą zasnąć. To taki strach, co myśl szarpie niepokojem, a ja we łzach nie o siebie się tu boję. W oczach mają otchłań mrozu, w rękach zęby zimnej stali. Czy Zdoła rozum, skoro inni zwieść się dali? Czy pogrążył się w obłędzie, dał przekonać się do złego, bojąc się, co ze mną będzie, bardziej boję się o niego. To taki strach, że aż gwiazdy w oczach gasną, co wraca w snach i nie daje nocą zasnąć. To taki strach, co myśl szarpie niepokojem, a ja we łzach nie o siebie się tu boję. To taki strach, że aż gwiazdy w oczach gasną, co wraca w snach i nie daje nocą zasnąć. To taki strach, co myśl szarpie niepokojem, a ja we łzach nie o siebie się tu boję.